No i cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem vlog zaczynamy w poniedziałek. Mam nadzieję, że nie słychać za bardzo szczekającej Mery w tle, bo pojawił się owczarek, a ona tego owczarka niestety nie lubi. To jest chyba jedyny pies, do którego fika, bo tak to przed wszystkimi się kładzie i no i jest dość uległym psem, także z tym nie ma wielkich problemów. No ale ten owczarek, mam wrażenie, że żaden pies z naszego osiedla tego owczarka nie lubi, bo każdy pies do niego fika. Zresztą owczarek też nie pozostaje dłużny. Mamy poniedziałek. Ja jak zwykle jestem nieogarnięta totalnie, ale trochę ogarnęłam sobie kuchnię, bo było źle. Ale tak z grubsza sobie ogarnęłam, pochowałam. Czekam jeszcze na kuriera. Jak kurier mi przyjedzie, to wyjdę z Mery, no bo ostatnio wychodzimy cały czas, codziennie. Codziennie jest na spacerach, nawet takich lepszych spacerkach. Dlatego teraz też ją trochę nosi, bo normalnie wychodziłyśmy mniej więcej w tych godzinach, ale musimy poczekać na kuriera. Plany na ten tydzień. Co ja mam robić? Na pewno w tym tygodniu chciałabym ogarnąć sobie Vinted i ogarnąć sobie zdjęcia, bo możliwe, że będę przymierzała wszystko, co mam i robiła sobie zdjęcia w ubraniach i aktualizowała swoją szafę, bo mam sporo tam ubrań, mam sporo rzeczy, a no chciałabym, żeby to się sprzedało, bo nie ma sensu, żeby to u mnie siedziało i zajmowało miejsce. Więc możliwe, że to, szczególnie, że jeszcze mam parę rzeczy do wystawienia na Vinted, także no cóż, zobaczymy. Więc Vinted, możliwe, że jeszcze OLX, bo mam parę rzeczy do wystawienia również, które mi już zalegają bardzo długo, ale ten OLX to zobaczymy, chcę się na Vintedzie skupić. Pasuje mi ogarnąć szydełkowanie, w sensie ruszyć bardziej z tym bukietem, bo zeszły tydzień to, Jezu, nie dość, że ja się czułam źle, to jeszcze właśnie było tyle tematów na głowie. W każdym razie w tym tygodniu chcę ten bukiet zrobić, może nie cały, ale ruszyć z nim bardziej. Więc to są dwie rzeczy na pewno. Coś pewnie jeszcze się pojawi. Jakoś, nie wiem, miałam przed chwilą w głowie tyle rzeczy właśnie do ogarnięcia, a teraz... I w tym tygodniu w ogóle będę jechać jeszcze po doniczki na taras, bo w ogóle Wam nic nie mówiłam o tarasie. Pokażę Wam. Myliśmy kostkę na tarasie ostatnio. Tutaj mamy ogrodzony właśnie teren, bo zasialiśmy trawę, bo mieliśmy problem w tamtym miejscu, bo Mery strasznie kopała. I tam też były dziury już od samego początku, więc ogarnialiśmy ziemię, zasypywaliśmy te dziury nową ziemią, przez co tam przy samym ogrodzeniu była sama ziemia bez trawy. No i ogólnie był z tym spory problem, no ale kopaliśmy tam krawężniki, żeby ta ziemia już nie spadała do sąsiada, bo cały czas spadała, bo tam właśnie był spadek terenu. Przez to właśnie się robiły dziury i tak dalej, i tak dalej. Także krawężniki wkopane, liczymy, że to zadziała i posadziliśmy trawę. I dlatego jest to odgraniczone, żeby Mery się tam nie dostała, żeby Mery tam nie kopała.
I żeby nic tej trawie nie zrobiła. Liczymy, że właśnie ta trawa urośnie i trochę nam tam zagęści. Ogólnie zamówiłam takiej pani doniczki. Będę właśnie w tym tygodniu po niej jechać po odbiór, także jak mi przyjdzie, to Wam pokażę. Nasze doniczki, kurczę. Jeden to jest trzypoziomowy jakby kwietnik, nie wiem do końca jak to nazwać. Więc tam sobie mam zamiar powsadzać albo jakieś kwiatki, albo właśnie jakieś zioła, bo na pewno miętę chcę, chociaż miętę możliwe, że sobie wsadzę w kuchni. No ale nieważne, to jeszcze muszę przemyśleć. No i zamówiłam 3 takie cebrzyki, które będę właśnie wrzucała pomiędzy te słupki na całej długości tarasu, bo tam są akurat 3 słupki, no i tam i tak chcieliśmy coś zrobić, więc akurat te cebrzyki będą. Najważniejsze jest to, że kostka jest umyta, trawa jest zasiana, oby tylko wyrosła. No i coś tam już się będzie działo w tym roku na tym tarasie, także mam nadzieję, że w końcu to będzie jakoś wyglądało sensownie. No i co? No i chyba to tyle z aktualizacji, przynajmniej na razie. Ja się idę ogarniać, czekam na kuriera. Jak kurier przyjdzie, to wyjdę z młodą na spacer. No i co? No i możliwe, że poszydełkuję, przynajmniej mam taki plan. W sumie to sobie bym może teraz, póki nie ma kuriera, jeszcze usiadła i spisała rzeczy, które mam zrobić. Może coś mi właśnie jeszcze się przypomni. Żeby mi właśnie tak nie uciekło z głowy jak teraz, bo później będę miała nagle miliony rzeczy do zrobienia, bo sobie o nich przypomnę. Dlatego sobie chyba to spiszę i postaram się jakoś to rozdzielić na ten tydzień, żeby też nie robić wszystkiego naraz. Bo na pewno szafa wiatrołap <laughs> jeszcze jest do sprzątania. I kuchnia oczywiście. Kurier przyszedł i przywiózł mi sukienkę, którą zamówiłam sobie na Shein. Chyba pierwszy raz zamówiłam tam w ogóle jakieś ubranie. To jest chyba moje drugie zamówienie z Shein w życiu. Zaryzykowałam, bo nic totalnie nie mogłam znaleźć, a mam wesele w czerwcu. I przyszła mi. Jestem tak z niej zadowolona. Co prawda poliester, niestety. Nie chciałam takiej, ale nic totalnie nie mogłam znaleźć. I pokażę Wam, jak wygląda. Tu ma tak przeplatane na środku i jest taka długa. Niestety będę ją musiała trochę skrócić, ale kurczę. I ma tutaj, to kopię się nogą, ma tutaj właśnie wycięcie, więc też super. Naprawdę jestem w szoku, że też dobrze na mnie leży, bo to wiadomo, zawsze jest ryzyko. W ogóle zamówiłam sobie XS-kę, bo trochę nie byłam pewna co do rozmiarów i ledwo co się zapięłam, bo na tu z boku ma zamek jeszcze. Ledwo co, ale zapięłam się i myślę, że przez to też tak fajnie jest dopasowana do mnie i ojejku, bardzo się cieszę z tego, jak to wygląda. Przynajmniej się nie muszę już martwić sukienką na wesele, tylko muszę ją jeszcze skrócić, ale to się ogarnie. Kurier był, więc ogarniam się, idę z Mery na spacer i lecę dalej z zadaniami na ten dzień. Wiem, wyglądam niewieściowo, ale muszę się Wam pochwalić. Pierwszy raz w życiu robiłam pancake'i. Wow, patrzcie, jak one ładnie wyglądają. Widzicie to? Takie zarumienione, okrąglutkie mi wyszło. Jaram się.
Hej, jest niedziela i przepraszam, vlog będzie chwilkę później, ale powinien być jeszcze dzisiaj. Z Vintedem nic nie zrobiłam, ale zrobię w następnym tygodniu już obowiązkowo. Mama na szczęście przełożyła imieniny ze względu na pogodę, no bo zawsze na jej imieniny w maju to był grill. No jest trochę za zimno na grilla, także przełożyła tam za 2 tygodnie bodajże, więc przynajmniej mam trochę więcej czasu na zrobienie tego bukietu. No a dzisiaj tak będzie wyglądał cały dzień. Dobra, nie cały dzień, bo w sumie Dobi jest przez jeszcze parę godzin, ale no mamy Dobi pod opieką, więc <laughs> przynajmniej Mery będzie wybawiona. Ignorujcie pieski w tle, proszę. Pokażę Wam jeszcze, co mi się udało na szydełku zrobić za ten czas. Bardzo mało, ale zawsze coś do przodu. Także to są listki. Zrobiłam ich na razie 5, potrzebuję jeszcze 2 dorobić i z tego będzie taki jeden większy płatek liścia. Coś takiego tutaj z prawej strony na dole. Także no jeszcze trochę, ale powoli do przodu, już przynajmniej zaraz będę miała kolejną część skończoną. No i tak będę musiała przysiąść mocniej, ale no dużo rzeczy było do zrobienia w tym tygodniu, zresztą jak zawsze. No ale już największy temat w jakimś stopniu jest za mną, w sensie on dalej jest, ale już trochę mniej, mam nadzieję, będzie mi zajmował czasu. No i co? Liczę, że jednak się zbiorę do tego Vinteda w następnym tygodniu, bo muszę to i tak zrobić. To mi nie ucieknie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogu.